Witam bardzo serdecznie każdego Ciebie na kanale MiMeRuna. Kochani, mamy dzisiaj środę, 19 kwietnia 2023 roku. Wyszła nam 11. runa w Futharku. Jest to runa Isa. A więc, kochani, dzisiaj cierpliwość, opanowanie, stoicki spokój. Może się wydawać, że wszystko tak jakby stanęło bez ruchu, ale kochani, to jest taki energetyczny bezruch. Tak jakby czas, by skupić się na sobie, poznać własne wnętrze. To tak jakby przygotowanie się do nowego etapu. Czas odpoczynku, zamrożenia, połączenie się z nadświadomością, a więc warto skupić się na przemyśleniu, przemedytowaniu spraw, które jakby w danej chwili, w danym dniu dzisiejszym będą nas absorbować. Możemy mieć taką potrzebę pobycia w ciszy. Fajnie właśnie, żeby wykorzystać ten czas dla siebie, bo pozwoli to na odkrycie tak jakby naszej wewnętrznej potęgi, naszej wiedzy, naszego doświadczenia. O samym sobie też dowiemy się wiele. Może dostrzeżemy coś, co do tej pory nie dostrzegaliśmy. Może być dzisiaj takie spowolnienie, możemy mieć dzisiaj taką trudność w rozpalaniu ognia w sobie, ale <clears throat> jeżeli uda się nam rozkręcić, pobudzić, to poczujemy takie to ukojenie. Może też nie na siłę, kochani, bo warto czasami przeczekać pewne rzeczy, przemedytować, zastanowić się, przeanalizować, odkryć swoje możliwości, opracować jakiś plan działania, dać sobie to wytchnienie, żeby później właśnie i stworzyć sobie jakiś biznesplan dotyczący jakiejś sprawy, sytuacji, nowe jakichś podejmowanych działań, to stworzyć sobie biznesplan na to, co będzie dalej, czy to w życiu, czy w konkretnej sprawie, sytuacji. I dzisiaj to jest bardzo dobry dzień na to, żeby właśnie głębiej spojrzeć w siebie, zastanowić się, przeanalizować wszystko jeszcze raz, połączyć się z tą nadświadomością i odkryć swoje możliwości jakby w danej sprawie, w danej sytuacji, ale też i w życiu. Kochani, Dzisiaj może czekacie na coś, miało się coś zrealizować, coś przyjść do Was, to może się to nie udać. Ale pamiętajcie, to jest jakby tylko jeden dzień. Jeżeli był jakiś chaos, to można spokojnie odetchnąć. Słuchajcie, kochani, nie podejmować działań, lepiej się zastanowić, przeanalizować, <clears throat> potraktować to wszystko z taką wewnętrzną zgodą, bo jakby właśnie warto się zastanowić, podjąć, przemyśleć pewne rzeczy, zrobić sobie plan, żeby móc podejmować kolejne kroki. Nie tak jakby z pośpiechem, żeby, bo dzisiaj pewne rzeczy będą stłumione, będą zatrzymane, więc jakby, żeby nie walczyć tutaj z tą siłą, tak? Tak naprawdę, jeżeli jest jakiś problem, może warto go właśnie tutaj przemedytować, przemodlić, tak, skoncentrować się i to jakby ten czas poprzez właśnie połączenie się z tą nadświadomością będzie niestracony, bo to będzie w tobie drzemać, tak? Ty znajdziesz, zrobisz dobry plan, ty znajdziesz też gdzieś podpowiedzi, rozwiązania, ale dzisiaj zalecana właśnie odpoczynek i cierpliwość. To jest praktycznie, kochani, jeden dzień, więc może też, bo to jest też dzień komunikacji, jak wiecie, Merkurego, to więc może przyjdą jakieś fajne informacje dotyczące tej konkretnej sprawy, którą się zajmujesz, czy sytuacji. One będą bardziej trafiały do Twojej świadomości i tutaj właśnie poprzez to też będziesz mógł stworzyć sobie ten plan w tej danej sytuacji, sprawie czy <clears throat> na życie. Ważny też, kochani, dzisiaj kręgosłup, więc warto zwrócić uwagę, wyciszyć się, kochani, bo to pomoże odkryć Tobie swoje bogactwo, tak, bogactwo Twojego wnętrza i na tym warto się dzisiaj skupić, przeczekać pewne rzeczy. Być może to zatrzymanie właśnie jest właśnie po to, żebyś dostrzegł w sobie pewne rzeczy, żeby mogło coś powolutku się realizować, ale wewnątrz ciebie, żeby te plany na to przyszłość, czy na podejście do danej sytuacji, sprawy poukładało się tak, jak powinno, bo jeżeli będziesz coś robił w pośpiechu, nie przeanalizujesz tego dobrze, no to jakby może nie uda się dostrzec pewnych wskazówek, tak, więc warto dzisiaj, kochani, skupić się na sobie, zajrzeć głębiej w siebie, wykazać się cierpliwością, tak, opanowaniem i to przyniesie Pozytywność, tak? Warto skupić się właśnie na swoich działaniach, skupić się na sobie, swojej indywidualności, rozważyć te podejmowane kroki, a więc dziś taka energia, może być, że pojawi się jakaś przeszkoda, może jakieś niepowodzenie, ale jakby nie zniechęcajmy się, to jest jeden dzień i może warto właśnie zastanowić się nad kolejnymi krokami, przeanalizować. <clears throat> Boskie wejrzenie, siódemka. Zobacz boskość w każdym. Zobaczcie, jaka przepiękna karta. I zobaczymy, co anioły, delfiny. Przyjaźń. Umów się na dzień zabawy z jednym lub kilkoma przyjaciółmi. Może właśnie dużo obowiązków, dużo spraw zaprząta Twoją głowę. Warto tutaj magiczne delfiny i syreny wskazują, aby trochę złapać odskoczni, zająć się sobą, odpocząć. I Serafina, jestem aniołem opiekuńczym rodzin, Twoją rodzinę czeka radosna zmiana lub powiększenie. Kochani, być może ta cisza, stagnacja też gdzieś mówi nam o tym, że ktoś się dowie, że jest w ciąży i będzie właśnie zupełnie inaczej podchodził, będzie zmieniał plany, właśnie głębiej robił wgląd w siebie i zastanawiał się, jakie teraz podjąć kroki, jak działać, będzie zastanawiał się, jak ma wyglądać kolejny <clears throat> etap, kolejne dni, tygodnie, miesiące. Kochani, wszystkiego dobrego. MiMeRuna.